Taka będzie paczka, myślisz? Witam Cię w nowym pięknym dniu. Z samego rana idę z Marcelem odebrać paczkę. Słuchaj, teraz na zmianę, teraz ty mnie nagrasz. Dobrze, witam Cię jeszcze raz.
Nie za darmo.
Nie za darmo?
Nie.
Witam Cię jeszcze raz w tym nowym pięknym dniu.
Plus 50 zł będzie.
Wydaje mi się, że z Marcelem będziemy często spędzać czas, bo postanowił, że będzie dużo nagrywać, więc potrzebuje dobrego kamerzysty profesjonalnego i wychodzi na to, że to jestem ja.
O ty!
Co?
Ja mogę sam siebie nagrywać.
Nie dasz rady.
O, a zakładamy się?
Sam siebie?
No.
Nie dasz rady.
Będę, dam radę.
Spotkaliśmy się z babciami, <laughs> z jedną z... A nie, poczekaj, nie, to mogę pokazać. Bo co chciałem powiedzieć, że to jest totalizator. Ty, Marcel, dzisiaj mnie nagrywasz.
Poczekaj, czekaj.
Cały dzień.
Dla Miłosz, dla Marcina.
Dla mnie. <laughs> Tak, bo ja oznaczam, jak ja nagrywam dwa filmy, znaczy na tej samej karcie nagrywam dla Marcela i dla mnie, to sobie nieraz początek mówię, że dla Marcina albo dla Marcela, żeby podczas montażu, żebym się nie pogubił, bo nagrywam dzisiaj babcia też dla Marcela. Mam druga babcia, bo co chciałem powiedzieć, tak naprawdę chciałem powiedzieć to, ekstra pensja,
Czekaj, to bo Biedronka jest, nie. Poczekaj, czekaj, bo Biedronka.
Ej, ty jesteś kamerzystą? Co to jest?
No Biedronka.
No jak Biedronka? Nieważne, co cię, będzie cię nawet coś gryzło, to...
Biedronka mu w oko wpadła.
<laughs> Biedronka w oko wpadła. Przeczytałem ostatnio, że totalizator sportowy bardzo dużo zyskał na pandemii, bo dużo osób zamiast chodzić do punktów, grają przez internet. Przez internet załatwiają wszystkie te sprawy i gry. Możesz trzymać równo? Co ty? Obojętnie powiedziałem co. Będzie ci coś gryzło, równo ma być kamera, no stary. A tutaj mamy pod drzewkiem oto takie piękne spotkanie pamiątkowe.
Takie piękne drzewko.
Znaczy pamiątkowe, no nie pamiątkowe.
Taki piękny ja.
Dobrze.
Taki.
Ale ja traktuję to jako pamiątkę.
Gdzie pan?
O, może to tak.
Bardzo dobrze.
Szkoda, że jeszcze tutaj różowych kwiatuszków nie ma.
Są.
Tutaj są.
Kwiatuszki dwa.
O,
A no? Nie, tutaj są niebieskie.
Trzy kwiatuszki.
ale opalony jesteś ładny.
Ostatnio robiłam sobie quiz z urządzeń z czasów PRL-u i między innymi i zdobyłam dosyć dużo punktów.
O wiesz.
Ja też. Też robiłem taki z PRL-u.
Naprawdę. Wszystko, prawie wszystko z PRL-u.
Ja właśnie jak są takie gdzieś tam na Onecie, czy w Wirtualnej Polsce, czy w ogóle gdzieś, jak są quizy związane z czasów PRL-u, to ja też zawsze rozwiązuję.
No.
No oczywiście dosyć dużo zawsze mam punktów, ale na przykład ostatnio byłem zdziwiony, była kuchenka gazowa Ewa?
Tak, tak.
Tak?
Ewa, Ewa.
Coś takiego.
Ja nie
No.
Ewa?
pamiętam.
Mhm.
Tak mi się wydaje, że jakaś kuchenka gazowa i tego nie znam. Ale tak to wszystkie inne gdzieś tam to raczej to się pamięta.
Te urządzenia, tak?
Mam dla was quiz. Kartki na cukier wprowadzono w 76, 80 czy 81 roku. 7-6?
Mhm.
Nie, 81.
A ja myślę, że 80 albo 81.
1.
Myślę, że 81 stan wojenny. W fabrykach w Bielsku Białej i Tychach produkowany był Polonez, Fiat 125P, Fiat 126P.
W Tychach?
Tak.
Czy w Bielsku Białej?
W Tychach i Bielsku Białej.
Fiat 126P.
Dobrze chyba będzie. A tutaj mogę być zaskoczony, chyba że nie wiem. W latach 70. ubiegłego wieku nauka w szkołach podstawowych trwała 6 lat, 10 czy 8 lat.
8.
6, 8, 8, 8, 8.
8. 8.
Kartki na cukier 76.
Przysiągam.
Na papier.
Samochód Fiat 126P. Szkoła 8 lat. Przyszliśmy kupić zdrapkę, ale pani nie pozwoliła Marcelowi wyciągnąć, bo musi to zrobić osoba dorosła. No i też nie mógł na terenie totalizatora, tak, placówki, nie mógł też zdrapywać, czyli, bo dlatego, że to jest hazard. No, słuszne, to jest bardzo dobre. Oczywiście poza już może, tak, bo to nie on kupuje, tylko jakby robi to dla zabawy, dla babci, ale widzisz, takie mają tutaj przepisy i uważam, że to jest dobre. Już mi przysłał zdjęcie, że Orlik jest pusty i żebym przyszedł pograć z nim. O, tutaj na betonie, <laughs> zobacz, nikogo nie ma. Przyniosłem Miłoszowi zimną, zimną wodę z lodówki, a ja otwieram zbiórkę na pomagam.pl czy jakiejś innej dla Wiktora. Zbieramy na krótkie spodenki dla Wiktora. Nie? Ale Wiktor obiecał, że w tym tygodniu będziesz miał krótkie spodenki.
No, w tym tak.
Milo? A ja koszulkę też mogę zdjąć?
No, to tak średnio. No. Czekaj. Musi mi zawieść wiatr.
Ja wiem, kiedy tu będzie strzał, to jest najlepsze.
O kurczę. Nawet nie zdążyłem się rzucić. A patrzyłeś się tutaj. Kurde, no. Się boję tych strzałów. Kurde. Jak... Ręka, kurczę, boli, przestań. No ręka mnie boli cała.
Dobra, dawaj ostatni.
A nie, fajnie tutaj grają sobie, jest ten.
Moje uno!
Twoje uno?
Moje uno. Wujek.
No.
Później gramy w to.
A, o! A nie widziałem tego.
Proszę na tym nie skakać.
Ty, ja mogę skakać na tym, czy nie? Pierwszy raz jego jesz? Właśnie dlatego specjalnie go kupiłem. Jaki to jest? Kaktus?
Wygrałeś.
Shake? Bo tak to, Sebastian, bym ci zostawił to, co mam najcenniejszego.
Wojtek.
Czyli? GoPro?
Nie mam go, tą kamerę.
Oj, teraz mnie pan przekonuje.
Miałem zostawić im kamerę, ale jednak... Znaczy nie, zostawię tą kamerę, bo idę do sklepu, ale chłopaki są po prostu wkręceni w granie, to nie będę im przeszkadzać.
Dobra, no to na żółty stawiam.
Ale to, co mi się podoba, najlepsza chyba ładowarka, najlepszy powerbank.
Na... Ej, nie, nie możecie. Stawiasz tylko to.
Właśnie w ten sposób.
O, i ten. Dobra, teraz my, tak?
No.
To od Boscha.
Od Boscha.
3, 2, 1.
Znaczy no. Czyli...
No, który był? Jaki był kolor ustawiony?
Hop, hop.
Żółty?
Żółty, załóż wy.
No to tak.
Zakupy zrobione, a chłopaki cały czas grają. A zaraz za godzinkę w moim przypadku meczyk stawiam <laughs> Włosi czy Hiszpanie. Chyba jednak Włosi. Tak mi się... Wiem dlaczego Włosi, bo ja dzisiaj handluję w Fifie Locatellim. Pokupowałem go za kilka milionów i mam nadzieję, że na nim troszeczkę zarobię. Także tak, dzisiaj jestem za Włochami, Locatelli. Nie, wiesz co, nie, wycofuję się. Wycofuję się, bo mi przypomniał mi się, kto to był, Immobile? Przewrócił się w polu karnym, udawał 3 sekundy, czy 4, czy nawet 5, że ma kontuzję i tak dalej, strzeli bramkę, on wstał? Kto to był? Nie. Jestem za Hiszpanami. Oj, wtedy mi podpadli Włosi, tak. To był Immobile. Zobacz, on tutaj upadł, leży, trzyma się, zwija się z bólu i tak dalej. Odsunę, żeby prawa autorskie. Zobaczył, że strzelili bramkę, od razu wstał. Zobacz, pobudzony. Ja czegoś takiego nie znoszę w piłce. Po prostu nie znoszę nigdy. Ja nawet jak Miłosz grał w piłkę, to było takie sytuacje, że młodzi chłopcy, wiesz, już jak Ronaldo, czy tam, no może nie Ronaldo, jak Neymar, wiesz, grają dziesięciolatkowie, dziewięciolatkowie, kładą się, zwijają się, symulacje. Nigdy tego nie znosiłem. Po prostu nigdy nie znosiłem jakiegoś takiego udawania i symulacji. Dzięki za oglądanie. Napisz ty swój wynik i czy się mój vlog podobał, zostaw łapeczkę w górę. Cześć!